I o tym nie ma w tej książce, ale pan kapitan i ja o tym wiemy. Ja w tej sprawie składałem zapytania poselskie. Po katastrofie Bryzy wydano decyzję, jeśli chodzi o lotnictwo wszystkich rodzajów sił zbrojnych, iż zakazuje się do odwołania przeprowadzania ćwiczeń polegających na lądowaniu z jednym wygaszonym silnikiem. No, to jest, każdy pilot lotnictwa cywilnego musi to umieć, bo katastrofy, rozbicie samolotu zdarzają się rzadziej, ale to ze statystyki wynika. Awaria jednego z silników zdarza się częściej. Otóż, ponieważ doszło do katastrofy Bryzy właśnie przy ćwiczeniu tego manewru, zlikwidowano problem. Innymi słowy, polscy piloci wojskowi nie umieją już, bo przecież trzeba podtrzymywać nawyki, to jest podstawa szkolenia. Nie wystarczy raz się nauczyć. Pilotowanie samolotu to nie jest jazda na rowerze, prawda? Że kiedy raz się człowiek nauczy, to potem już tego nie zapomina. Czyli muszą podtrzymywać, zdobywać umiejętności, a następnie systematycznie podtrzymywać nawyki, bo jeżeli tych nawyków nie podtrzymują, to tracą umiejętności. Polscy piloci wojskowi nie mają umiejętności lądowania z jednym wygaszonym silnikiem. Mi ministerstwo odpowiedziało, że trwają prace nad koncepcją nowego kształtu tych ćwiczeń. Odpowiedziało półtora roku po katastrofie Bryzy. Z tego co wiem, prace nadal trwają i trzeba sobie uświadomić. Po prostu nie ma w tej chwili w polskich siłach zbrojnych pilotów, którzy umieliby wylądować wtedy, kiedy dojdzie do awarii jednego z silników. Koniec, kropka. No to jest niewesoła refleksja, ale ja powiem jeszcze jedno. To, co dzieje się w lotnictwie sił zbrojnych, to jest figura tego, co dzieje się w siłach zbrojnych. Ja zawsze od paru lat powtarzam, że ta seria katastrof zakończona tą najbardziej tragiczną katastrofą smoleńską uwidacznia to, co dzieje się w siłach zbrojnych z pewnym dramatyzmem. Dlaczego? Bo czołgi nie spadają, prawda? Natomiast samoloty spadają. No, trudno sobie wyobrazić sytuację katastrofy czołgu ze skutkiem śmiertelnym. Łatwo samolotu i to rzeczywiście się dzieje. I ja powiem tak, no, Pan kapitan odszedł ze służby z powodów całkowicie zrozumiałych, ale jeśli kiedyś dojdzie do tego, że pojawi się wola polityczna i odpowiedni ludzie, by przeprowadzić nie tylko reformę, ale uzdrowienie polskich sił zbrojnych, to nie wiem, czy do pana kapitana, ale do tego typu ludzi, żołnierzy, którzy nie wytrzymywali i odchodzili ze służby, warto będzie się odwołać choćby po to, żeby zapytać. Choćby po to, żeby zapytać. No i ja mam nadzieję, że taki czas prędzej czy później przyjdzie, a wtedy ktoś zwróci się do pana kapitana, chociażby o konsultację, a czy z tego wyjdzie więcej, to zobaczymy i miejmy nadzieję, że ten czas nadejdzie. Dziękuję.
No, nadszedł czas, że ja muszę coś powiedzieć. Nie bardzo lubię mówić. <laughs> Gdzie mi do takich oratorskich popisów, jak tutaj pana marszałka. To cóż, może ja na wstępie opowiem parę słów, skąd pomysł na książkę i dlaczego akurat w takiej formie ona wyszła, w jakiej jest w tej chwili. Bo wbrew pozorom miała być zupełnie inna. Już będąc w służbie w lotnictwie marynarki wojennej, zacząłem co jakiś czas spisywać sobie takie rzeczy, które wydawały mi się wtedy śmieszne i takie trochę nielogiczne dla człowieka, który stałby z boku gdzieś tej armii, wydawałyby się na pewno zabawne. No ale to było życie, to było nasze wojskowe życie i takie rzeczy zdarzały się bardzo często. Ja je spisywałem w postanowieniu, gdzieś tam podświadomości miałem, że kiedyś je spiszę w jedną książkę i ona będzie bardzo śmieszna. I każdy ją przeczyta, będzie wesoły. Nikomu się krzywda z tego powodu nie stanie, wręcz przeciwnie. Każdy się nieźle ubawi. Natomiast co się stało później? Po odejściu ze służby nawet, przyznam się, zacząłem pisać, około 2 rozdziałów napisałem i jak to emeryt leniwy, na tym zaprzestałem, sądząc, że kiedyś to dokończę, mając to wszędzie, wszystkie te historie gdzieś tam spisane. No i co się wydarzyło? Wydarzyła się jedna katastrofa, wydarzyła się druga katastrofa i ja powoli zacząłem rozumieć, że te katastrofy tak naprawdę, analizując je na chłodno, wynikają z tego, że że te historie, które mi się wydawały śmieszne, tak naprawdę nie są śmieszne i większość z nich można podciągnąć pod bezpośrednie lub pośrednie przyczyny tych katastrof. No i wtedy ta książka już zaczęła nabierać innego charakteru. To chciałem w niej zmienić charakter na tyle, żeby wyjaśniła właśnie jeszcze przed katastrofą smoleńską, zaznaczam, żeby wyjaśniła, że niektóre decyzje tych przełożonych, którzy są tu opisani, były na tyle nieprzemyślane, że mogły spowodować tę katastrofę. Szczególnie mówię tu o katastrofie Bryzy, w której zginęli moi koledzy. Do tej pory nikt za to nie poniósł żadnej odpowiedzialności i no, ja obiecałem sobie, że będę dotąd o tym trąbił, aż ktoś jednak tę odpowiedzialność poniesie. Tak jak wspomniał pan marszałek, zdarzyła się okazja powstania takiej podkomisji do spraw zbadania procesu szkolenia lotniczego. No to była idealna okazja do tego, żeby pokazać politykom to, co się dzieje w tym szkoleniu i jak to nieróżowo wygląda i co tu by należało zmienić. I to była bardzo dobra okazja. Udało mi się za pomocą pana marszałka z tą komisją pojeździć po tych wszystkich jednostkach lotniczych. I tam ta podkomisja zobaczyła naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo problemów pilotów. Zobaczyła taką ścianę, bo odbywało się na tej zasadzie, że najpierw były spotkania z dowództwem, a chwilę później z szarymi pilotami, bez obecności dowódców, gdzie oni mogli powiedzieć to, co ich boli, to, co im potrzeba, to, czego im brakuje. I no, to każdy inteligentny człowiek mógł zauważyć, co mówili ci dowódcy, jak wszystko jest pięknie i jak niczego im nie brakuje, i za chwilę w sali obok piloci mówili zupełnie co innego. Wystarczyło to zebrać w jedną całość i powiem nawet, że na podstawie tych danych, które zebrała ta komisja jeszcze przed katastrofą smoleńską, można było zrobić coś. No może jak powiem, że nie dopuścić do katastrofy smoleńskiej, to pójdę za daleko, ale już wtedy można było zadziałać, żeby pewne mankamenty, że tak powiem, w tej armii i w tym lotnictwie zminimalizować chociażby. No i później była właśnie katastrofa smoleńska, która jakby przyspieszyła bardzo mój proces pisania i zmieniła ten charakter na książkę taką, jaka jest w tej chwili. Czyli pozostało dużo historyjek Śmiesznych, ale również dużo takich, które niestety zmuszają czytelnika do pewnych refleksji takich bardziej na smutno i do przemyślenia, co tak naprawdę w tym szkoleniu w polskim lotnictwie wojskowym jest nie tak. Bazuję tutaj oczywiście na lotnictwie marynarki wojennej, dlatego że ja tam służyłem całą swoją służbę, pomimo że mam wiedzę na temat całego lotnictwa wojskowego, ale dlaczego lotnictwo marynarki? Po pierwsze, tak jak wspomniałem, bo tam służyłem. Po drugie, dlatego, że jest to lotnictwo, które jest najbardziej zapomnianym lotnictwem w całych siłach zbrojnych, według mnie. Tym lotnictwem się nikt nie interesuje. No, tam jest to jakiś tam, nazwijmy, podzespół tej marynarki. Ci dowódcy marynarki czasami wiedzą, co tam się dzieje, czasami nie, to zależy od tego, jakich sobie dobiorą doradców. I to lotnictwo jest bardzo ubogie, i to lotnictwo jest niedofinansowane, i to lotnictwo no, za cenę świętego spokoju nie walczy o swoje. I to jest najlepszy przykład tego, jak to lotnictwo w ogóle wojskowe wygląda. No bo jeśli ktoś na przykład przyjrzał się raportowi pana Millera po katastrofie i niedociągnięciom, nazwijmy to niedociągnięciom, to były wielkie niedociągnięcia w szkoleniu lotniczym, niewyszkolone załogi, które latały na lotniska, na które latać nie powinny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, było błędów wiele. To ja zapewniam, że to jeszcze nie było, ten 36 Specpułk nie był jeszcze najgorszą jednostką i nie miał jeszcze najgorszych problemów, jakie w tym lotnictwie wojskowym są, bo w marynarce niestety bywa gorzej, ale co jest najgorsze, to nigdy na jaw nie wyjdzie, no bo żeby wyszło na jaw to, co się działo w 36 Pułku, trzeba było wielkiej katastrofy, a katastrofa Bryzy nie wystarczyła na to, żeby lotnictwo marynarki cokolwiek zmieniło. Z tego, co wiem. Ta książka jest oczywiście historią, to jest do 2006 roku, więc pewnie czytelnik może mieć nadzieję, że coś się zmieniło od tamtego czasu i że to lotnictwo wygląda inaczej i że jest dofinansowane, że ma sprzęt sprawny, że ma ilość paliwa, jaka jest potrzebna, że ma nowych dowódców, którzy myślą inaczej, że Że tam wszyscy wiedzą, że jesteśmy w NATO i stosują się do przepisów tych, które NATO nam nakazuje. No i tak zostanie, niech ten czytelnik tak sobie myśli, natomiast prawda jest inna, no, nie zmienia się nic. W każdym razie to nie jest tematem mojej książki, w związku z czym, co jeszcze o książce? Na podstawie właśnie tej historii, w zasadzie mojego życia lotniczego, tak można powiedzieć, naprawdę można wyciągnąć, to nie jest książka o Smoleńsku, absolutnie, tutaj nie ma ani słowa o Smoleńsku, ale uważny czytelnik na pewno może wyciągnąć wnioski, jakie były pośrednie przyczyny tej katastrofy smoleńskiej, co jest na pewno dla wielu z Państwa interesujące. No, niedoszkolenie pilotów i dlaczego, i tak to się odbywa, i co mam na myśli mówiąc niedoszkolenie, co mam na myśli mówiąc na przykład system lądowania, jaki był w Smoleńsku, bo też opisane tutaj jest, jak taki system wygląda, w jaki sposób się tam według takiego systemu ląduje i co powinno się znać, co powinno się wiedzieć. Oczywiście jest to opisane nie w jakichś zawiłościach technicznych, a tak normalnie dla każdego, nawet niezwiązanego z lotnictwem laika. Zresztą wielu z Państwa pewnie już tą książkę czytało i ze mną się zgodzi. Ja cieszę się, że ludzie, którzy czytali, dziękują mi za taką książkę i twierdzą, że jest ona ciekawa i nawet, że mam jakiś donosik pisarski, no to pewnie tak komplementują, bo mnie znają, <laughs> ale mało jest opinii krytycznych, co mnie cieszy. No i w zasadzie chyba tyle. Dziękuję. A oczywiście dziękuję Państwu wszystkim za przybycie, bo nie pamiętam, czy z tej tremy nie zapomniałem tego na początku zrobić.